Hej, hej, e, super, że jesteś, naprawdę się z tego cieszę. E, odzywam się po no, jakimś czasie mojej nieobecności. Em, nie mam usprawiedliwienia, w sensie, no, trochę tak wyszło, trochę em, no, różnych spraw i w ogóle. Em, tak, no, nie będę się nad tym dłużej rozwodzić. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Jak chcecie, możecie się coś tam podzielić w komentarzu. E, u mnie y, dużo się działo w tym czasie, kiedy mnie nie było. Dużo się dzieje teraz i e, no, dużo też się będzie dziać, myślę, z czasem. Ale, ale fajnie, cieszę się z tego. Mm, no, zobaczymy. E, tak. Czemu nagrywam? W sumie sama nie wiem. E, <laughs> chciałam coś nagrać i tak sobie pomyślałam, że trochę się po prostu odezwę, bo mm, jakby chciałam, żeby to było jakkolwiek regularne. Regularne nie jest, ale no z drugiej strony nie chcę się odzywać raz na pół roku, więc cokolwiek nawet takiego bardzo luźnego też mogę nagrać. E, I tak, no, generalnie mm, nagrywam to e, w drugi dzień świąt wielkanocnych, e, więc w lany poniedziałek. E, oblana zostałam. E, no, no i tak, tyle z tego. No generalnie jesteśmy po Triduum Paschalnym i wiecie co, e, dla mnie to był taki ważny czas, myślę, w sensie, wiecie, w ogóle mam wrażenie, że mi strasznie w ogóle szybko minął ten Wielki Post, jakby em, miałam tam jakieś takie postanowienie, wiecie, z czasem sobie zdałam sprawę, że chyba ono za bardzo i tak nic nie wnosi do mojego życia. E, i, i trochę tak miałam wrażenie, że tak ten Wielki Post zleciał, jakby nawet nie wiem kiedy i jakby trochę byłam aż tak zdziwiona, kurczę, już jest Triduum i w czwartek to było takie trochę, jejku, już jest Wielki Czwartek, co nie? I mm, jakby tak trochę, wiecie, byłam na liturgii i tak sobie mm, przeżywałam to i tak trochę chyba próbowałam sobie poukładać to, że kurczę, jest już Wielki Czwartek. No i gdzieś tak to sobie wszystko układałam i e, w sensie, jeżeli to jest, nie, to nie jest to najlepsze określenie, ale trzepnęło mnie w piątek. E, w sensie tak, no może porządnie, może nie, nie wiem, ale e, piątek był dla mnie takim dosyć mocnym dniem. E, zwłaszcza mm, Tak jakby końcówka dnia. Jakby to, że Jezus umarł, to, że On to zrobił, jakby wiedziałam i jakby to było obecne w moim życiu i miałam tego pełną świadomość. Ale w piątek zadziało się coś tak dla mnie, mm, myślę, że też ważnego, w sensie zaczynałam tą prawdę odkrywać na nowo, co było dla mnie też takie bardzo ciekawe. I wiecie, jak <laughs> byłam na liturgii, później wróciłam do domu, um, słuchałam e, pieśni, którą się z wami podzieliłam na Córce Króla. To był fragment tej pieśni, ale ja byłam tak mega poruszona tym tekstem, tym, co tam jest. I ja po prostu tego wieczoru odkrywałam tą prawdę tego, że Jezus umarł za każdego z nas na krzyżu i że On pokonał śmierć, że On zmartwychwstał po trzech dniach. I zaczęłam to, wiecie, tak jakby mnie to tak dotykało bardzo, że wiecie, ta cena, którą poniósł, mnie to tak mega rozwaliło, że kurczę, On to zrobił, bo On chciał i że On to zrobił z miłości, nie dlatego, że nie wiem, że musiał, czy ktoś go zmusił do tego, on po prostu chciał to zrobić. I mnie to mega tak poruszyło i zarazem miałam takie po prostu stwierdzenie w głowie, że Jezu, to było absurdalne, w sensie miałam takie po prostu wrażenie, że to, co Bóg zrobił, to, że On się tak zniżył dla nas, żebyśmy mogli żyć, to było absurdalne. On nie potrzebuje nic od nas. Naprawdę nic od nas nie potrzebuje, a On to zrobił. On chciał, żebyśmy żyli, a nie żyli. W sensie żyli właśnie w wolności, żyli w pełni, a nie w potępieniu czy w śmierci. I mnie to właśnie tak dotknęło bardzo w piątek. I tak towarzyszyło już w sumie tak do końca i do teraz. I jestem tym tak bardzo poruszona. Tak, totalnie. Mm. No, więc e, takie dzielonko. E, I jeszcze w sumie mogę się podzielić jedną rzeczą, która mnie tak dotknęła. E, to było w Wielką Sobotę generalnie. W sensie jedna sytuacja, nie wiem, którego dnia miała miejsce, nie pamiętam. Chyba to było właśnie... Nie. Nie wiem. <laughs> Ale mnie tak bardzo poruszyła taka bardzo ludzka sytuacja, bardzo taka przyziemna, ale gdzieś tak mi to tak bardziej pokazała. Mianowicie Któregoś właśnie dnia, już podczas Triduum, no najpierw powiem o tej pierwszej, w sensie nie wiem, czy ona była pierwsza chronologicznie, ale tak. Była to sytuacja w sobotę i kiedy było wniesienie światła do kościoła, to mnie tak mega dotknęło to, kiedy było te przekazanie światła dalej, w sensie dla wszystkich ludzi w kościele i że jakby w momencie, kiedy od paschału jakby po kolei były przekaza- przekazane to światło, to jakby widziałam coś, no był taki moment, kiedy po prostu niekoniecznie sami ministranci, o bo jakby trzeba po prostu przekazać to światło dalej i że to ministranci odklepali powiedzmy tą robotę. W sensie jakby to nie w ten sposób wygląda, ale e, mnie tak mega dotknęło, bo jak się tak odwróciłam w bok, w sensie gdzie to jakby się działo, to po prostu widziałam ten obraz, kiedy niekoniecznie właśnie ministrant, co jakby może nie wiem, w jego tam w jednej z funkcji podczas Triduum jest jakby o, żeby tutaj szybko te światło po prostu poroznosić, to sami księża to robili. I mnie to mega tak dotknęło, że mm, no właśnie, to się nie wiem, ja po prostu jakby to zobaczyłam, to mnie tak mega to dotknęło, że sami księża po prostu roznosili to światło. Że oni już nie poszli na ołtarz, nie wiem, nie skupiali się już na tym, co będzie za chwilę, nie patrzyli tak bardzo do przodu, ale skupili się na tu i teraz. I że robili to, co jest teraz tu potrzebne. I mnie to tak mega chwyciło i, i właśnie. I też mnie dotknęła jeszcze taka jedna sytuacja, właśnie nie wiem, z kiedy ona była. Tak mi coś wydaje się, że to było w piątek, ale nie jestem pewna. Mm, mianowicie, że w pewnym momencie wśród jakby na tej, w tej ławce ministrantów, jakby właśnie tak między nimi e, usiadł przez chwilę e, ksiądz. I tak właśnie to tak, nie wiem, w sensie mnie to tak mega poruszyło, że on jest jakby tak z nimi i no nie wiem, mnie to tak mega poruszyło, w sensie nie wiem, czy to w ogóle ma sens, jak ja to mówię, ale mnie to tak mega poruszyło, że właśnie ksiądz usiadł tak właśnie wśród tych ministrantów, jak taki właśnie nauczyciel ze swoimi uczniami i to tak mnie mega poruszyło, taki obraz trochę, wiecie, jak Jezusa i apostołów. No i w ogóle co jest dla mnie takie też niesamowite w tym czasie, E, w sensie to jest też takie bardzo przyziemne i w ogóle, ale mianowicie pod koniec grudnia wrzuciłam tutaj na YouTube'a piosenkę y, Uratowałeś mnie. I jakby dla <laughs> mnie to jest e, serio coś niesamowitego. W sensie ja, nie wiem, mam takie po prostu od początku przekonanie, że ja nie napisałam tego sama, że ja nie mogłam tego napisać sama. Pierwsze jest to dlatego, że naprawdę jestem niezwykle dotknięta informacją zwrotną po prostu, jakby co ta piosenka robi i w ogóle. I to jest dla mnie taki kosmos trochę. W sensie to jest dla mnie po prostu niezwykłe. Co mnie tak właśnie teraz jakoś bardziej dotknęło, to jest to, że od wrzucenia tej piosenki minęło no już z ponad trzy miesiące. Yy, tak naprawdę w sumie od momentu wrzucenia, w sensie wiadomo, na początku tak było może więcej jakichś takich, wiecie, komentarzy, czy wiadomości, czy po prostu jakieś po prostu w rozmowach gdzieś tam się to przewijało. No i fajnie, w sensie jakby cieszę się, że ta piosenka coś zrobiła. Yy, ale mnie to tak mega poruszało, że minął miesiąc i znowu ktoś o tym wspomniał, w sensie coś mi powiedział. Minęły dwa miesiące, tutaj znowu ktoś napisał czy coś. I teraz minęło ponad trzy miesiące i e, generalnie w zeszłym tygodniu, e, przed właśnie jeszcze świętami, e, wysłała mi koleżanka e, nagranie z próby Scholi e, w parafii niedaleko mnie. E, I właśnie nag- nagrała tam właśnie e, mi filmik, że no właśnie ćwiczą tą piosenkę i że będą ją śpiewać w niedzielę. I to właśnie było w niedzielę właśnie Zmartwychwstania i nie wiem, mnie to tak mega dotknęło, że że jejku, że to się dzieje, w sensie w życiu bym, nie wiem, nie przyszło mi przez myśl, że takie rzeczy będą się działy. I no jakby też jak z nią piszę, to jakby też za każdym razem piszę, że to niesamowicie ją porusza i pozdrawiam cię bardzo. I jestem tak mega tym dotknięta po prostu. W sensie, bo ja wiem, że to wtedy, kiedy siedziałam i pisałam ten tekst czy coś, to że to nie byłam tylko ja. I o to mi chodzi, bo ja nie chcę tutaj nic sama robić. I e, dziękuję Bogu za to, co się dzieje. I, i dziękuję Bogu za to, że jest, za to, że, że On działa. E, on jest niesamowity. Nie ogarniam, co On robi do tej pory, ale, ale to jest piękne.
I no, nie wiem, ile razy już to mówiłam, ale cieszę się bardzo. Serio. To tak na maksa po prostu. Cieszę się bardzo, że to nagrałam. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek większy sens, ale yy, może kogoś to ubogaci. Trochę na spontanie, trochę gdzieś tam mi przyszło przez myśl, żeby się trochę podzielić tym, co ostatnio. Więc, więc to zrobiłam. Dobrego dnia, wieczoru, nie wiem, kiedy to oglądasz. Trzymaj się. Z Bogiem. Bye.